Czy świat speedcubingu wkrótce obejmie szał pojawienia się nowej, osiemnastej konkurencji? Patrząc na ostatnie wydarzenia, wiele na to wskazuje. Cześć! Po pierwsze, chciałbym Wam bardzo podziękować. Udało się zrealizować cel trzech tysięcy subskrypcji. Dziękuję, że jesteście i wspieracie ten kanał, ale nie przedłużając, przejdźmy do właściwej treści materiału. Jak już wiecie z jednego z poprzednich filmów, ostatni raz wprowadzenie nowej konkurencji miało miejsce dziesięć lat temu. Od tego czasu pula konkurencji, które wpisują się do rankingów W C A, nie uległa zmianie. Jednakże obok tej oficjalnej rywalizacji różne społeczności skoncentrowane wokół innych łamigłówek zbudowały swoje nieoficjalne rankingi, rywalizując ze sobą niezależnie od W C A. Co jakiś czas właśnie z takich społeczności nasilały się głosy o potrzebie wprowadzenia nowej konkurencji do oficjalnych eventów.
Myślę, że jest to czas, żeby dodać coś. Yy, Można zauważyć, że Skewb zastąpił tak jakby Magica i Master Magica, ale nie mamy nic za Fita, było osiemnaście konkurencji.
I choć dotychczas chęć wprowadzenia nowej, osiemnastej konkurencji była raczej oddolną inicjatywą, to dwudziestego czwartego listopada W C A oficjalnie poinformowało o powołaniu grupy roboczej do spraw konkurencji Competition Events Working Group, w skrócie C E W G, której celem jest zbadanie możliwości prowadzenia nowych konkurencji na zawodach W C A. Na początku tego roku zwróciliśmy się bezpośrednio do personelu W C A o opinię na ten temat. Teraz rozszerzamy to zaproszenie na społeczność W C A. Publiczny proces zbierania opinii potrwa do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wszystkie otrzymane odpowiedzi zostaną dokładnie przeanalizowane przez C E W G przed przedstawieniem jakiejkolwiek propozycji. Stworzona została ankieta, która umożliwia wyrażenie opinii na temat wprowadzenia nowych konkurencji, w tym ich obecności na zawodach najwyższych rangą. Warto jednak zwrócić uwagę na dalszą część komunikatu mówiącą, że C E W G z góry nie zakłada ani dodania, ani usunięcia żadnej konkretnej konkurencji. Mimo to ruch W C A związany z powołaniem grupy roboczej rozpalił wyobraźnię pasjonatów tych nieoficjalnych konkurencji.
Także myślę, że F T O byłoby idealnym zastępcą Fita.
Obok takich łamigłówek jak Mirror, Kilominx, Master Pyraminx czy Ready, to właśnie F T O, czyli Face-Turning Octahedron, wydaje się być jednym z najmocniejszych kandydatów. Rozważając F T O w kontekście nowej konkurencji, nie sposób uniknąć porównań do Skewba. Zatem warto przypomnieć, jakie argumenty podało W C A w dwa tysiące czternastym roku, wprowadzając Skewba. Dzięki temu będzie łatwiej ocenić, czy F T O wpisuje się w tę narrację. Po pierwsze, Skewb wprowadził unikalność do istniejącej już puli. Żadna inna kostka nie poruszała się w tak inny sposób. A F T O?
F T O jest ośmiościanem foremnym, nie jest modyfikacją żadnej y, oficjalnej kostki W C A. Jest bardzo unikalną kostką, która, którą się układa w bardzo unikalny sposób. Mamy, można powiedzieć, osiem ścian, w którym można kręcić F T O, tak jest w trójce są, jest sześć, tutaj jest y, osiem, z czego na przykład w trójce można zrobić U, U prime albo U dwa. Tak F T O U dwa raczej nie ma sensu, ponieważ U dwa to jest U prime, można jakby w trzy ruchy zrobić, można powiedzieć. Jest to trochę dalszy kuzyn Skewba, można powiedzieć, ponieważ jest taka kostka Super Skewb, to jest tak naprawdę Rex Cube, która jest dosłownie tą samą kostką co F T O, tylko że w innym kształcie.
Po drugie, trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy istnieje duże zapotrzebowanie i silne poparcie społeczności speedcubingowej na wprowadzenie F T O. Ruch związany z promocją tej łamigłówki, szczególnie w jednej społeczności, jest wyjątkowo widoczny.
Zdecydowanie Stany Zjednoczone, zwłaszcza na początku, można powiedzieć, tej konkurencji, były takim największym promotorem yy, i takim motorem napędowym, którym dalej są. Jestem praktycznie pewny, że tam jest najwięcej zawodów yy, z F T O jako nieoficjalną kostką. W takich globalnych rankingach, które są stworzone, jest rekord z dwa tysiące jedenastego roku. I potem w dwa tysiące osiemnastym roku Ben Streeter, taki zawodnik ze Stanów Zjednoczonych, który ma kanał na YouTubie Ben Puzzles, zainteresował się tą kostką, zaczął pobijać rekordy nieoficjalne.
Yes!
I zrobił też poradnik do tej kostki i przez to dużo, zwłaszcza z Amer- zawodników z Ameryki, zainteresowało się tą kostką. Aiden Bryant, Dan Pastuszkow i właśnie to chyba oni głównie się wymieniali rekordami w tej właśnie układance.
Wiemy już, że za oceanem F T O rozwija się od ponad dekady. Dzięki temu Stany mają już silną reprezentację związaną z tą konkurencją, ale globalnie do niedawna pozostawało to niszą. To prowadzi nas do kolejnego argumentu, który przemawiał za wprowadzeniem Skewba. Była to jego rosnąca popularność. W przypadku F T O taki wzrost zaobserwowano wraz z wprowadzeniem na rynek kostek nadających się do szybkiego układania. Tak naprawdę od początku rywalizacji zawodnicy musieli radzić sobie z jednym modelem lub modyfikować inne łamigłówki.
Wiadomo, mieliśmy Lanlana od praktycznie zawsze, yy, aż do chyba czerwca albo lipca tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie Diansheng wypuścił swoje, swój, swoją kostkę i ona była, wydawała się bardzo dobrą kostką. Yy, największym minusem jej było to, że bardzo dużo popowała, nie ścinała zakrętów, trzeba było czasami bardzo powoli układać. Ale myślę też, że od momentu jak Diansheng wypuścił swoją kostkę, to tak naprawdę wszyscy ludzie z całego świata są takim właśnie na motorem napędowym, żeby dodać F T O do oficjalnej puli konkurencji. No i jakoś miesiąc temu, w momencie nagrywania, na początku października, Yy, Diane wypuścił swój model, ścina zakręty, nie popuje, jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło, żeby ta kostka popła i też z tego co wiem ma w sobie ballcore. Jest to właśnie świetna kostka, na której cała topka układa.
Mówiąc o najlepszych zawodnikach, w jakie ramy czasowe wpisuje się F T O?
W tej chwili rekordem świata nieoficjalnym jest czas dziewięć coś Chrisa Choya.
Yes!
Też sub dziesięć ma Aiden Bryant. Jeśli chodzi o średnią, to gdzieś w okolicach jedenastu do dwunastu sekund w średniej z pięciu. A na zawodach oficjalnych rekordy ma też Aiden Bryant, chyba siedemnaście średnią i a może trochę lepiej, jakiegoś tam singla chyba czternastkę.
Zatem czasy osiągane w F T O nie wpisują się w aktualnie żaden znany nam schemat. A jak schematyczne jest rozwiązywanie F T O? Wiodącą metodą jest Bencisco, której autorem jest Ben Streeter. Cytując jednego z zawodników, przypomina to trochę metodę Yao z cztery na cztery, ale z innymi ograniczeniami, a ostatnia warstwa rozwiązuje się jak dziwna kombinacja z Cuba i Pyraminxa. Ale jako że ta metoda towarzyszy F T O od dawna, to...
W F T O ogólnie jest właśnie jeszcze bardzo dużo do odkrycia, jeśli chodzi o metody, ale w tej chwili tak, wszyscy układają tą samą metodą. No tak, można to porównać trochę do cwopa na trójkę. Jest bazowa metoda, ale na przykład niektóre przypadki różni zawodnicy robią inaczej, yy, inaczej finger trickują, ewentualnie tam na ostatnie etapy używałem czasami różnych algorytmów.
Rywalizacja w F T O w Stanach zawitała nawet na największych imprezach speedcubingowych, gdzie udało się znaleźć czas na zorganizowanie dodatkowej konkurencji. To pokazuje dwie rzeczy. Po pierwsze, jest chęć na organizowanie F T O, a po drugie, samo przeprowadzenie tego eventu nie należy do najbardziej skomplikowanych. Moda na F T O przeniosła się zza oceanu już nie tylko do Europy, ale także do Polski.
Widzę coraz więcej osób układających F T O, wysyłających swoje wyniki yy, na różne grupy na Facebooku, Discordzie. Jest mała społeczność, można powiedzieć właśnie, że w Polsce. Jestem ja, Dawid Wójcik, tam wiem, że Szymon Ciepiela, Michał Denkiewicz, Adam Śmiga i też Igor Tarasow, który mieszka w Polsce. No i jest właśnie taka niewielka społeczność, która cały czas się rozwija i powiększa. To, że organizatorzy Euro ogłosili F T O jako nieoficjalną konkurencję, bardzo mnie zmotywowało. I przed Euro w podróży do, na, do Pampeluny yy, układałem głównie F T O. Zszedłem do czasów około trzydziestu sekund i szczerze nie miałem pojęcia, jaki będzie poziom na tych zawodach, ale wiedziałem, że mam duże szanse na chociażby podium. Na samych zawodach mi tam średnio wyszło, ale udało się wygrać. Pod koniec sierpnia miałem też zawody w Dębicy z nieoficjalną rundą, tam mi kompletnie nie wyszło. Yy, Ale w, w, za tydzień od Mistrzostw Polski mamy, mam za rundę w Olsztynie nieoficjalną, y, gdzie mam bardzo dużo oczekiwania na pobicie oficjalnego rekordu Europy w średniej głównie.
Na zawodach w Olsztynie Max ustanowił oficjalny rekord Polski w singlu osiemnaście czternaście. Z kolei na zawodach Back to Białystok poprawił N R A w średniej, który wynosi obecnie dwadzieścia sekund i dziewięćdziesiąt setnych. Czy tak częste pojawianie się F T O jako dodatkowy event na zawodach może przyczynić się do decyzji W C A?
Im więcej organizatorów zdecyduje się na zrobienie tego jako nieoficjalnej konkurencji, tym ogólnie W C A zauważy, że y, jest jakby taka chęć y, duża, żeby jednak to się stało tą oficjalną konkurencją. Dobra, chyba. No i no tak, właśnie myślę, że organizatorzy tutaj mają bardzo duży wpływ na tą konkurencję.
Spójrzmy teraz z drugiej strony, wracając do ankiety przygotowanej przez grupę roboczą do spraw konkurencji. Część pytań dotyczyła tam organizacji eventu na najwyższych rangą zawodach, gdzie organizowane są wszystkie siedemnaście konkurencji. Organizatorzy już teraz borykają się z ograniczeniami czasowymi, przez co takie imprezy trwają nawet cztery dni. Dodanie nowego eventu wymusiłoby zmiany w sprawdzonych schematach czasowych. Kolejny głos sprzeciwu pochodzi od allrounderów, czyli zawodników specjalizujących się w wielu konkurencjach. Dodanie nowej konkurencji zwiększy liczbę eventów, które będą musieli opanować na zadowalającym ich poziomie. Mimo to F T O to łamigłówka, która ma potencjał, by ożywić świat speedcubingu i przyciągnąć nowych zawodników. Jej wprowadzenie wymaga jednak dokładnego przemyślenia, aby negatywnie nie wpłynęło to już na te obecne konkurencje, ale także nie obciążyło nadmiernie organizatorów i zawodników. Czy patrząc na te wszystkie argumenty za i przeciw, Face-Turning Octahedron ma szansę zostać osiemnastą konkurencją W C A?
Wątpię, że na przykład by się dostało w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Yy, na to myślę, że są szanse praktycznie zerowe, ale myślę, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest bardzo realną opcją na dodanie tej kostki do oficjalnej puli.
A na koniec jestem ciekaw waszej opinii na temat nowych konkurencji i F T O, a może macie z tyłu głowy inną łamigłówkę, która doskonale wpisywałaby się w ramy W C A. Koniecznie dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. A już teraz chciałbym was zaprosić na przyszłotygodniową rozmowę z naszym najnowszym rekordzistą świata, Radomiłem Baranem. Oczywiście oprócz kwestii związanych z F M-em poruszyliśmy inne ciekawe wątki, takie jak szachy czy matematyka. Premiera już za tydzień w piątek o godzinie osiemnastej. Dzięki za dziś, trzymajcie się i cześć.